Druga część naszych rekolekcji adwentowych, czyli strach, a tym razem będziemy mówić o strachu przed Bogiem. To jest uczucie ponoć, które występuje najczęściej na kartach Pisma Świętego. Wielokrotnie słyszymy w Ewangeliach, że apostołowie, widząc Jezusa, odczuwają wielki strach. I myślę, że nie przez przypadek zawsze wtedy Jezus mówi jedno zdanie. Nie bójcie się. I tu trzeba sobie rozróżnić bojaźń Bożą od strachu. Bojaźń Boża to jest takie doświadczenie, że Bóg jest ode mnie większy, że jest mocniejszy. To doświadczenie sprawia, że człowiek chce się do Niego zbliżyć. Strach jest czymś, co człowieka zamyka, co sprawia, że jest w stanie ewentualnie przed Panem Bogiem uciec. Innymi słowy, uniżenie oznacza, że ja mam doświadczenie tego, że jestem Bożym dzieckiem. Pan Bóg jest ode mnie większy, więc ja uciekam do Niego. Strach sprawia, że ja jestem mały, Pan Bóg jest większy, więc ja uciekam od Pana Boga. I to doświadczenie strachu może być w ogóle bardzo powszechne. I myślę sobie, że są chyba takie trzy sposoby, w jaki my próbujemy sobie z tym strachem przed Panem Bogiem poradzić. Pierwsze to jest mianowicie to, żeby Pana Boga jakoś przekupić. Załóżmy, że dzieje się jakaś bardzo ważna rzecz, jakiś egzamin, na przykład o pracę, czy na koniec studiów, i człowiek organizuje wielką ekipę, żeby tę sytuację dobrze omodlić. Czyli żeby Pan Bóg tą sytuacją pokierował po jego myśli. I na przykład ogarnia jakąś ekipę, która się modli codziennie na różańcu, organizuje msze święte w tej intencji, robi jakieś wielkie posty, ale robi to wszystko po to, by Pana Boga zwyczajnie przekupić do swojego pomysłu. I to jest w ogóle pomieszanie z poplątaniem, bo to naprawdę nie chodzi o to, by Pana Boga do czegokolwiek przekonywać. To nie chodzi o to, że my się modlimy w jakiejś kwestii po to, żeby Pana Boga przekonać do tego, by był nam życzliwy. To jest dokładnie odwrotnie. My potrzebujemy modlitwy, ale zwyczajnie po to, aby to Pan Bóg przekonał nas do swojej woli. Innymi słowy, dobrze by było najpierw rozeznać wolę Bożą, to, do czego Pan Bóg mnie zaprasza, a potem modlić się o zrealizowanie tejże właśnie woli. Ja myślę, że to jest coś bardzo częstego, że podejmujemy jakieś wielkie akcje ewangelizacyjne, które nas wysysają, sprawiają, że jesteśmy bezwładni i zupełnie osłabieni gdzieś w naszej wierze, Ale podejmujemy je i realizujemy zwyczajnie bazując na własnej pomysłowości. Zupełnie nie rozeznajemy, do czego Pan Bóg nas zaprasza. I dlatego mamy wrażenie, że cały ciężar tych akcji jest zwyczajnie na naszych barkach. Czujemy się przeciążeni, a potem, kiedy już się ewentualnie uda wszystko dopiąć, to mamy do Pana Boga wielki żal, że to było zwyczajnie tak trudne. Dlatego na przykład omadlanie ma sens, ale o tyle, o ile jest taką prośbą do Pana Boga, żeby nas wzmocnił, aby dał nam siłę do tego, bo wiemy, że realizujemy Jego wolę, przynajmniej tak żeśmy rozeznali, staramy się być tej woli Pana Boga wierni. I teraz prosimy Pana Boga, żeby nam udzielił siły, abyśmy mogli lepiej Jego, Jego wolę realizować. A druga sytuacja, kiedy próbujemy sobie jakoś poradzić ze strachem przed Panem Bogiem, to jest taka, że staramy się Pana Boga jakoś przebłagać za własne grzechy. Czyli innymi słowy, wiem, że mam coś za skórą i bardzo chcę mieć poczucie bycia usprawiedliwionym. Dlatego próbuję Pana Boga przebłagać, aby nie patrzył na zło, które wypełniłem w przyszłości. Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z taką parą, która mieszkała razem przed ślubem, a przygotowała się do zawarcia małżeństwa. I to było bardzo ciekawe, bo podczas tej rozmowy okazało się, że tym, którym naciskał najbardziej na to, aby razem zamieszkać, był ten chłopak, narzeczony. Dla niej można było żyć w czystości, ale to on tego wymagał, jakoś na to naciskał. I mówił to, motywował to tym, że jeżeli by tego nie było, to on by to odczytywał jako pewnego rodzaju odrzucenie. I pamiętam, na tej rozmowie padło bardzo ciekawe zdanie, bo ta dziewczyna mówi do mnie: proszę ojca, niech mu ojciec coś powie, niech go ojciec jakoś postraszy. Ja sobie myślę, to naprawdę ja mam straszyć Panem Bogiem, żeby On zechciał żyć w sposób moralny? Przecież to jest zupełnie pomieszanie z poplątaniem. A jeszcze wcześniej, pamiętam, jak jeszcze chodziłem do spowiedzi w mojej parafii rodzinnej, to spowiadał tam taki ksiądz, który bardzo mocno jechał po ludziach. No po prostu był bardzo mocny, bardzo zdecydowany i zawsze było ciekawe, że miał on najdłuższe kolejki. Tam najwięcej ludzi chodziło do spowiedzi. I jak człowiek do niego poszedł, <laughs> ja też tak robiłem, to uznawało się, że spowiedź była dobra wtedy, kiedy on tak po tobie mocno pojechał. Kiedy ty miałeś takie wrażenie, że jesteś zdeptany, zbrukany, że to zło jest po prostu fatalne, że jesteś zakałą Pana Boga. I wtedy ludzie uważali, że taka spowiedź zwyczajnie była dobra.
Tak, strach przed Panem Bogiem może być bardzo mobilizujący. Ja ze strachu przed Panem Bogiem jestem w stanie zrobić największe rzeczy. Natomiast czy to chodzi o to, żeby strach motywował naszą wiarę, by to strach przed Panem Bogiem motywował nasze życie? Ale zobaczcie, to jest też takie przeświadczenie, że ja muszę Panu Bogu jakoś odpłacić za moje grzechy. Że ja w ogóle jestem w stanie Mu odpłacić za moje grzechy. Że to jest w ogóle jakkolwiek możliwe. Ale czy to naprawdę jest tak, że ja mam jakąkolwiek moc, aby Pana Boga przebłagać za moje grzechy? Bo obraz Pana Boga, który się wtedy jawi, to jest tak, że Pan Bóg jest zwyczajnie interesowny, że zawarł z tobą kontrakt, ty ten kontrakt jakoś zerwałeś i teraz musisz go przebłagać, aby on zechciał znowu na ciebie dobrze spojrzeć. A jeżeli tego nie zrobisz, to czekają ciebie zwyczajnie wielkie tarapaty. I oczywiście to nie jest tak, że ja teraz dewaluuję poczucie własnej grzeszności. To jest coś bardzo dobrego i bardzo mobilizującego. Ale uwaga, poczucie własnej winy, dobre poczucie własnej winy jest wtedy, kiedy ja na przykład patrzę na krzyż i widzę Jezusa, który jest samą miłością. Kogoś, kto oddał swoje życie, żebym ja nie musiał umierać. Bo uwaga, zapłatą za grzech jest śmierć. To znaczy, każdy grzech sprowadza śmierć, jakąś śmierć. Zwykle jest tak, że sprowadza śmierć moją. I teraz okazuje się, że jest taki ktoś, kto z miłości do mnie zdecydował się moją śmierć wziąć na siebie. I uwaga, ta śmierć się faktycznie dokonała. On faktycznie umarł, abym ja nie musiał. Więc jeżeli patrzę na takiego kogoś, kto mnie tak kocha do szaleństwa, to ja mogę czuć się niesamowicie wzruszony. Ja mogę żałować za moje grzechy, ale to będzie zupełnie inny żal, niżeli taki motywowany strachem przed Panem Bogiem. A trzecia sytuacja to jest ucieczka przed Panem Bogiem. Ja wiem, że pewnie jak słyszycie hasło o ucieczce przed Bogiem, to się może kojarzyć ta scena z ogrodu rajskiego, kiedy po grzechu Adam i Ewa uciekają od Pana Boga, kryją się. Ale pamiętam też taką sytuację, kiedy jeszcze byłem duszpasterzem akademickim wiele lat temu. Organizowaliśmy mszę akademicką i akurat wtedy przyszło na nią bardzo mało ludzi. Mieliśmy bardzo duży kościół, ludzie byli rozstrzeleni gdzieś tam w ławkach, więc ja mówię tak do ministrantów, ustawcie jakieś dwie ławeczki tuż przy ołtarzu, tak żebyśmy byli wszyscy blisko. I mówię do zebranych, słuchajcie, chodźcie bliżej, usiądźcie sobie w tych ławeczkach.
I obserwować tę sytuację i reakcję ludzi to było coś niesamowitego. Bo ludzie tak powolutku, krok za krokiem drepczą przez środek kościoła i zajmują pierwsze ławki, jakby te takie stałe, normalne w kościele. Ja mówię, pokazując im te, które stoją tuż przed ołtarzem, chodźcie bliżej. A oni wtedy robią takie wielkie oczy i wszystko w nich mówi bardzo jednoznacznie: nigdy w życiu, nigdy nie podejdziemy aż tak blisko. Ja dokładnie nie wiem, jaka to była motywacja tych ludzi. Natomiast mam wrażenie, że bardzo często my od Pana Boga uciekamy, zwyczajnie dlatego, że nie czujemy się godni tego, by być tak blisko kogoś świętego. Możemy bać się Pana Boga dlatego, że i uciekamy od Niego, bo mamy wrażenie, że jak będziemy zbyt blisko, to On nam zwyczajnie pozmienia życie. No bo jeżeli On będę jakoś blisko, to On mi może coś powiedzieć. Jak mi coś powie, to ja może będę tym jakoś zmobilizowany, zmotywowany i na przykład moje życie jakoś się zmieni. A ja zwyczajnie nie chcę, żeby moje życie się jakkolwiek zmieniało, więc zwyczajnie lepiej jest Pana Boga trzymać jakoś na dystans. I czasami nawet jest tak, że ludzie mają taki kult dystansu od Pana Boga. Mają wrażenie, że ten dystans jest czymś świętym, czymś bardzo ważnym. Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z chłopakiem, który mówił o tym, że miał takie poczucie tak wielkiej niegodności wobec Pana Boga, że jedyne, co go ratowało, to jest pobożność maryjna. Miał wrażenie, że gdyby nie Maryja, to on nie miałby żadnego łącznika między sobą a Panem Bogiem. Że tak bardzo czuł się niegodny rozmawiać z Panem Bogiem, że nie kierował do Niego jakiejkolwiek swojej modlitwy. Jedynie, co się modlił, to przez Maryję. Bo miał wrażenie, że ona jest jedyną, która jest w stanie jakkolwiek jego modlitwę do Pana Boga zanieść. I przełom, który się w nim narodził, był związany z tym, że uświadomił sobie, że może do Pana Boga mówić bezpośrednio, nawet jeżeli akurat trwa w grzechu. Dobrze by było się zapytać, co moja religijność mówi o mojej relacji do Pana Boga. Bo na przykład, jeżeli złapiemy jedną z prefacji, którą znajdziemy w mszale, to ona mówi coś bardzo ciekawego. Mianowicie mówi tak. W swoim miłosierdziu tak światu miłowałeś, że zesłałeś nam jako Odkupiciela Twojego Syna. On stał się podobny do nas we wszystkim oprócz grzechu, byś mógł to w nas miłować, co umiłowałeś w swoim Synu. Przez Jego posłuszeństwo odnowiłeś przymierze, które zerwaliśmy przez grzeszne nieposłuszeństwo. W tym jest taka intuicja, że Pan Bóg jest kimś, kto jest aktywny, kto bierze czynny udział w historii naszego upadku, że On staje się częścią naszego upadku, aby nam przywrócić ze sobą łączność.
Tak samo w Piśmie Świętym, w drugiej księdze Samuela znajdziemy bardzo ciekawy dialog, kiedy jest mowa o tym, że Dawid zgrzeszył i Pan Bóg przez proroka posyła mu informację, taki wybór, jaka może czekać go kara za ten grzech. I jest tam powiedziane tak. Gad udał się do Dawida i przekazał mu następujące oświadczenie. Czy chcesz, by w tej ziemi nastało siedem lat głodu, czy wolisz przez trzy miesiące uciekać przed wrogiem, który cię będzie ścigał, czy też przyjść na twój kraj ma zaraza trwająca trzy dni? Pomyśl i rozpatrz, co mam powiedzieć temu, który cię posłał. Dawid odpowiedział Gadowi: jestem w wielkiej rozterce. Wpadnijmy raczej w ręce Pana, bo wielkie jest Jego miłosierdzie, ale w ręce człowieka niech nie wpadnę. W grzechu lepiej jest wpaść w ręce Pana Boga, bo jest to najbezpieczniejsze miejsce, gdzie człowiek może szukać ratunku, bo Jego ręce są miłosierne. Kiedy Jan patrzy na umierającego mistrza i jest świadomy swoich grzechów, jest świadomy tego, że nie rozumiał go, że wielokrotnie w niego wątpił, to patrzy na Jezusa i tam nie uczy się potępienia do siebie, ale patrząc na krzyż, widzi kogoś, przez kogo czuł się kochany. Do tego stopnia, że jak potem pisze Ewangelię, to ani razu nie mówi o swoim imieniu, bo jego tożsamością jest to, że jest uczniem, którego Jezus miłował. Więc zapytaj się o swoją relację z Panem Bogiem. Co myślisz w tych momentach, kiedy się okazuje, że masz się z Nim jakoś spotkać? Jest w tobie więcej radości czy strachu? Chciałbyś od Pana Boga uciec, czy bardziej uciec do Niego? Kiedy grzeszysz, to masz taką myśl, że Pan Bóg jest razem z tobą i że chce ciebie z tego grzechu uratować? Czy bardziej byś chciał Go przekupić, aby na twoje grzechy zwyczajnie nie patrzył? Zbadaj swoje serce, a potem z tym, co tam odkryjesz, idź na modlitwę do Pana Boga i Mu o tym opowiedz.